Teraz czas na kolejnego gościa wyjątkowego, niezwykłego. Mamy pierwszy raz e, przyjemność, mam przyjemność porozmawiać. Moim gościem jest profesor Alicja Dębska-Ślizień, prezes Polskiego Towarzysz- Towarzystwa Transplantacyjnego, kierownik Kliniki Nefrologii, Transplantologii i Chorób Wewnętrznych Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku.
Zgadza się, wszystko.
I nikomu innemu tego pytania nie mogłem zadać, tylko właśnie pani. Wiele się mówi o zbyt małej ilości przeszczepów w Polsce. To jak zwiększyć liczbę przeszczepów w naszym kraju? Proszę o taką dobrą receptę.
Liczba transplantacji zależy od liczby dawców. Dawcy to są dawcy zmarli i dawcy żywi. Dawcy zmarli to są, wchodząc w takie trochę szczegóły, dawcy na bijącym sercu i na niebijącym sercu. Gdybyśmy w Polsce chcieli zwiększyć liczbę dawców, musielibyśmy po pierwsze zwiększyć liczbę dawców zmarłych, tych, których na bijącym sercu, czyli tych, których mamy generalnie najwięcej. To jest gro naszych dawców, którzy są zgłaszani przez oddziały intensywnej terapii. Po prostu więcej szpitali zgłaszających dawców. Może bardziej przyjazne warunki pracy dla anestezjologów, którzy są wyjątkowo przeciążeni pracą i stresem grupą zawodową. Dawcy na niebijącym sercu to jest, liczb, to jest, to są dawcy, których w Polsce praktycznie nie mamy, ale są kraje, takie na przykład jak Hiszpania, gdzie <clears throat> dokładają się oni do tej liczby bardzo znacznie, ale to wymaga logistyki. Nasze prawo na to pozwala, ale logistyka jest bardzo trudna. Natomiast to, co jeszcze możemy zwiększyć, to liczbę dawców żywych. Od lat próbujemy <clears throat> przekonać nasze społeczeństwo, naszych biorców o korzyściach z takich transplantacji. I rzeczywiście ta liczba będzie rosła. W tym roku było czterdzieści cztery takich, takich transplantacji, w zeszłym roku było mniej, bo, przez, bo był COVID i mm, rzeczywiście ja tu widzę takie światło w tunelu. Świadomość rośnie, w klinice, w której pracuję, mamy coraz więcej zgłoszeń rodzin, które chcą, żeby ich bliscy w ogóle nie trafiali na, lis-, na dializy, tylko trafiali na listę oczekujących jeszcze przed koniecznością rozpoczęcia dializ i otrzymali ten przeszczep. Gwarancją takiej transplantacji jest transplantacja od dawcy żywego. Od dawcy zmarłego jest taka szansa, bo nie wiadomo, czy taki dawca się trafi, czy w tej alokacji ten nasz biorca znajdzie się na szczycie listy i będzie przeszczepiony, zanim będzie konieczna e, dializa.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy miał swoje sukcesy, miał swoje porażki. Sukcesem jest na przykład dwieście przeszczepionych serc, porażką może być siedemset pięćdziesiąt trzy przeszczepione nerki, z czego jeszcze większą, tak jak pani profesor mówiła, porażką może być tylko te, te pięć procent przeszczepów od żywych dawców. A jak po pięciu miesiącach tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego widzi pani perspektywę liczbową w kontekście sukcesów i porażek tego roku? Czy możemy już wskazywać tendencję?
To znaczy wrócę do tego dwa tysiące pierwszego. Ja uważam, że to był sukces, że utrzymaliśmy aktywność programów transplantacyjnych w czasie kowida.
Mimo pandemii.
Mimo pandemii.
Mhm.
Pandemia została ogłoszona w dwa tysiące dwudziestym roku, zaskoczyła nas bardzo, ale nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie zespoły transplantacyjne, które przez tyle lat wdrażały programy transplantacyjne, walczyły o to, żeby one nie zostały zatrzymane, bo łatwo coś zatrzymać, a trudno coś wznowić. Więc dwa tysiące pierwszy rok absolutnie nie był porażką. To był rok, kiedy rzeczywiście wykazaliśmy się determinacją i utrzymaniem tego, przynajmniej na poziomie dwa tysiące dwudziestego i troszkę już więcej. Ja myślę, że w tym roku będzie jeszcze lepiej, dlatego że za chwilę zostanie odwołana pandemia, może coraz więcej oddziałów intensywnej terapii będzie nam zgłaszało dawców zmarłych i proces będzie, będzie, znaczy liczba transplantacji w związku z tym wzrośnie i że to, co wspomniałam wcześniej, również te transplantacje od dawców żywych rozkwitną, bo świadomość społeczeństwa zdecydowanie rośnie. Ja widzę w moim ośrodku, kiedy my z koordynatorem dawcy żywego już właściwie trzeci rok pracujemy w tym, powiem tak <laughs> skrótowo, temacie i na początku ta pani, pani magister pielęgniarstwa ciągle mówiła: Boże, pani profesor, czy coś z tego będzie, w ogóle tyle pracuję, a tutaj nie, nikt do mnie nie dzwoni, ja dzwonię, nie ma zgłoszeń. A w tym roku jest jakiś boom, po prostu to rozkwita. Ja myślę, że to wynika ze świadomości. Będzie dobrze.
Profesor Danielewicz zwrócił uwagę na bardzo długi czas kwalifikacji do znalezienia się na liście osób oczekujących. I teraz pytanie do pani profesor, ile osób znajduje się aktualnie w kolejce? To A, jakie są problemy z kwalifikowaniem?
To y, mówimy teraz o trans, y, kwalifikacji do transplantacji nerki, tak?
Nerki, tak.
Y, na liście jest około y, ponad dziewięćset, około tysiąca.
Potencjalnych biorców. Ta liczba, tak poczynając od momentu ogłoszenia pandemii, była gdzieś koło tysiąca stu, potem spadła, a teraz rośnie. Jakie są problemy? <laughs> Problemy są takie, że żeby zgłosić pacjenta na listę oczekujących, pacjenta z niewydolnością nerek progresującą w kierunku schyłkowej niewydolności nerek z koniecznością leczenia nerkozastępczego, trzeba wykonać mnóstwo badań. I to nie jest proste, dlatego że w Polsce nie ma, ale jest też zielone światło, takiego sprawnego systemu umożliwiającego nefrologom, lekarzom stacji dializ, lepiej, żeby to nie byli już lekarze stacji dializ, tylko jeszcze lekarze w przychodniach, zgłaszanie na listę oczekujących poprzez wykonanie tych mnóstwa badań. My możemy to zrobić poprzez hospitalizację, poprzez wizytę w poradni, to drugie jest praktycznie nieosiąg- nie do zrealizowania, ale ten proces przez hospitalizację jest trudny, ponieważ potrzebne jest łóżko, a tych łóżek ciągle nie ma, więc to, co teraz ma być wprowadzone, liczymy na to bardzo, to taka procedura zgłaszania pacjentów na listę oczekujących, która umożliwi nefrologom i transplantologom zgłaszanie pacjentów, zanim jeszcze będą wymagali leczenia dializami. To jest najlepszy moment. Oni jeszcze nie są zniszczeni biologicznie, oni jeszcze mają, są w pełni życia, mają swoje aktywności, uczą się, pracują, chcą żyć i oni, dla nich dializa to jest po prostu jak czarna dziura. A jak się mówi, że możemy zgłosić do przeszczepu, to jest jak światło w tunelu. I dlatego, jeżeli to zostanie wprowadzone i będziemy mogli szybciej ich kwalifikować, uratujemy im jakość życia, uratujemy mnóstwo żyć, że tak powiem kolokwialnie.
To jeszcze na zakończenie temat, albo inaczej powiem. Chciałbym skonfrontować odpowiedź pana dyrektora do spraw medycznych Poltransplantu Jarosława Czerwińskiego z pani odpowiedzią. Teza, którą postawił pan Jarosław Czerwiński, była taka, że ta krzywa pokazująca liczbę potrzebnych dawców i liczbę rzeczywistych, potrzebnych narządów i liczbę rzeczywistych dawców nigdy się nie, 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 nie złączy, bo tych potrzeb jest coraz więcej. Czy tak rzeczywiście jest?
No, no oczywiście, że potrzeby, potrzeby są, ale my na listach oczekujących mamy około tysiąca naszych biorców. Mamy rocznie około, no dajmy na to osiemset transplantacji, było kiedyś trochę powyżej tysiąca. Jeszcze się tak nie zdarzyło, żeby narząd, który został pobrany, nie znalazł, że tak powiem, biorcy swojego.
Mhm.
Więc u nas w Polsce idzie to jakby tak równolegle. Jeżeli zwiększymy liczbę dawców, Powinniśmy zwiększyć liczbę biorców. Więc zarówno proces zgłaszania biorców, czyli to, co mówię, żebyśmy mieli procedury odpowiednie, jak i właśnie oddziały intensywnej terapii zgłaszające dawców zmarłych i ten proces zgłaszania dawców żywych powinien przyspieszyć, bo my mamy na dializach dziewiętnaście tysięcy pacjentów dializowanych. Cała masa jeszcze niedializowanych. I gdybyśmy zwiększyli liczbę dawców, przyspieszyli ten proces kwalifikacji i transplantacji, być może myślę, myślę, że byłoby to z ogromną korzyścią dla tej rzeszy, rzeszy oczeku, oczekujących pacjentów.
Profesor Danielewicz podkreślał w tym, w tym kontekście, że najważniejsze jest promowanie przeszczepów wyprzedzających.
Ja się bardzo cieszę, że chirurdzy tak mówią, bo wiele, wiele lat temu, kiedy my nefrolodzy chcieliśmy wprowadzić tą, ten, ten, tą, tą zmianę w sposobie myślenia, nie dializujmy, przeszczepiajmy jeszcze zanim będą wymagali dializ, to był pewien opór, czy jest to sprawiedliwe względem tych, którzy oczekują na dializę. Powiem wprost, jest to absolutnie sprawiedliwe, dlatego że ci pacjenci nie dostają żadnych dodatkowych punktów, pacjenci dializowani dostają te dodatkowe punkty, a jeżeli przeszczepiamy wyprzedzająco, oszczędzamy im zdrowie, oszczędz-, wydłużamy im życie. Wyniki takich transplantacji są lepsze niż transplantacje po wielu latach dializ. Jest to szczególnie ważne dla ludzi młodych, pacjentów z cukrzycą, którzy jak wchodzą na dializę, zwłaszcza ci drudzy, bardzo szybko dochodzi do postępu powikłań cukrzycy. Oni czasami mogą nie dostać już transplantacji albo dostają na etapie, kiedy już mają utratę wzroku czy inne powikłania cukrzycy. To jest wyścig z czasem. Transplantacje wyprzedzające to jest coś pięknego, coś wspaniałego dla naszych pacjentów. Ich jakość życia nie zostaje załamana koniecznością leczenia dializami, a jest jeszcze coś jeszcze piękniejszego, retransplantacje wyprzedzające, czyli myśmy również otworzyli nasze umysły na to, że pacjent, który żyje z przeszczepioną nerką i wchodzi w okres jej niewydolności, że on nie musi iść na dializę. On może przejść proces kwalifikacji i tu liczymy, że te mechanizmy w Polsce się poprawią, będą te procedury i że on może zostać zakwalifikowany i przeszczepiony, zanim będzie konieczność leczenia dializami. Oczywiście szansa tutaj w przeszczepianiu od dawcy żywego jest oczywiście bardzo wielka, bo to można wszystko zaplanować, ale jeżeli go zgłosimy do retransplantacji wyprzedzającej, zanim wejdzie na dializę, to skracamy mu ten czas oczekiwania. Ostatnio, to tak już na koniec powiem, mieliśmy pacjenta przeszczepionego ponad dwadzieścia lat temu, yy, przeszczep jednoczesny, pierwszy w Polsce i aktualnie jedyny żyjący taki pacjent z jednoczasowym przeszczepem serca i nerki od tego samego dawcy, wszedł w niewydolność tej nerki którą dostał równocześnie z sercem. Został zgłoszony do retransplantacji wyprzedzającej, został umieszczony na listę, nie miał dawcy żywego. No niestety ten proces czekania trwał dłużej niż tam kilka miesięcy i musiał być dializowany z powodów już narastających objawów niewydolności. Ale po czterech miesiącach dializy dostał ten przeszczep nerki i żyje teraz z drugą nerką i po przeszczepieniu serca. No to jest piękne, transplantologia jest piękna.
Pani profesor, przy symbolicznej, przy takiej symbolicznej kawie, bez kawy, ale tak jak po trzech dawkach espresso, bo z ogromną pasją <laughs> e, mówi pani, mówiła pani profesor Alicja Dębska-Ślizień, prezes Polskiego Towarzystwa Transplantacyjnego. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.